Dzień dobry. Najbardziej lubię takie obiady, które robią się same i najczęściej takie właśnie wymyślam, jak nie mam czasu. I taki schab, jaki dzisiaj Wam zaproponuję, jest jednym z takich pomysłów na obiad, który ma się zrobić sam. Zapraszam Was na film. A składniki nie są wyszukane, są bardzo łatwo dostępne i nie ma ich, jak widzicie, dużo. Zaczynam od schabu. Ten schab waży kilogram 250 i nie przez przypadek ten schab jest w jednym kawałku, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, będę go kroić na plastry, które są grubsze niż te standardowo sprzedawane w plasterkach schaby w sklepie. No i właśnie to jest drugi powód, te sprzedawane schaby w plasterkach w sklepie, niekoniecznie wszystkie plasterki pochodzą z jednego kawałka. A jeśli byście chcieli taki schab dusić, piec, gotować czy cokolwiek z nim zrobić, no to wtedy nie macie gwarancji, że te wszystkie kawałki będą miały jednakową twardość bądź miękkość. Tyle o schabie, a teraz o składnikach, które spowodują, że będzie pyszny. 400 gramów szpinaku, ale koniecznie szpinaku świeżego w liściach. Ważne jest oczywiście, żeby był umyty. Możecie kupić już umyty albo umyć go sami. Do tego, skoro szpinak, to musi być mocno aromatyczny, długo dojrzewający ser i ja tutaj mam grana padano. To jest kawałek o wadze 200 gramów, będę potrzebowała tych gramów tak naprawdę tylko 100, ale wygodniej się ściera, dlatego kawałek jest taki duży. Do tego 200 gramów śmietany, polecam śmietanę 36%, ale ewentualnie może też być śmietana 30% taka płynna. Do tego dwa duże ząbki czosnku, jedna łyżka musztardy, jest to musztarda sarepska i jedna łyżeczka soli. Do tego naczynie żaroodporne, takie, do którego się zmieści schab, czyli w sumie tak naprawdę ja kupuję schab na długość naczynia. Jeśli jest wyższy, to wtedy biorę 1,5 kg, a jeśli jest taki właśnie niski, no to kilo, kilo 200, kilo 300. Przyda się nóż, no bo wiadomo, schab trzeba pokroić, tarka z drobnymi oczkami do starcia sera, no i czosnek, którym będę, wyciskarka do czosnku, <laughs> którą będę wyciskać czosnek. Możecie oczywiście też czosnek bardzo drobno pokroić. Wszystko wiecie, zabieram się do pracy.
Zaczynam od pokrojenia schabu. Schab kroję na kawałki o wielkości 2,5 cm. Jeśli macie wątpliwości, ile to jest 2,5 cm, to lepiej sobie najpierw sprawdźcie, bo warto, żeby ten schab był jednak taki grubszy niż cieńszy. Schab pokrojony, to zabieram się za przygotowanie marynaty. Marynatę możecie przygotować tak naprawdę w naczyniu żaroodpornym. Zaczynam od starcia sera, potem dodaję śmietanę, przeciskam czosnek, dodaję musztardę i jedną łyżeczkę soli. Wszystko ze sobą bardzo dokładnie mieszam i teraz zaczynam dodawanie szpinaku. Szpinaku jest bardzo dużo, ale naprawdę jeśli będziecie dodawali go stopniowo w małych partiach, da się to wszystko wymieszać w tym naczyniu żaroodpornym i nie trzeba wtedy myć tej dużej miski. Ale jeśli wolicie, to przełóżcie wszystko do dużej miski, jeśli Wam tak wygodniej. Mi, jak widzicie, udało się wszystko wymieszać w tym naczyniu, to teraz mogę zacząć dodawać plastry schabu. I tu bardzo ważne jest, aby schab ze wszystkich stron, wszystkie plastry były poprzekładane i obłożone dokładnie szpinakiem. Czyli jak widzicie, na spodzie jest szpinak, z boku jest szpinak i na górze każdego kawałka jest szpinak. Tak mi się udało ułożyć, że jest to taka piękna, zgrabna, jak widzicie, konstrukcja i to jest schab przygotowany do marynowania. A jak długo marynować? Ja Wam mówiłam na początku filmu, że ten przepis wymyśliłam, bo nie miałam następnego dnia czasu na przygotowywanie jakiegoś kotleta czy robienie czegokolwiek na obiad, więc przygotowałam sobie taki schab dzień wcześniej, włożyłam do lodówki i on sobie przez noc po prostu poczekał, a następnego dnia, jak wiedziałam, że mam przygotować obiad na określoną godzinę, po prostu wyjęłam go z lodówki. A na razie to wkładam go do lodówki, żeby się marynował. Jeśli nie macie czasu, to dajcie mu przynajmniej 2 godziny. Minęły 2 godziny i to jest to minimum, które Wam polecam dla dobrego zamarynowania mięsa. Normalnie przytrzymałabym schab dłużej, ale wiecie, kręcimy film, no to nie będę szła spać, tylko kręcimy dalej. I słuchajcie, co teraz będę robić z tym schabem? To jest bardzo ciekawe, bo właściwie będę go tak naprawdę próżyć. Co to jest prużenie? Prużenie jest odmianą duszenia. A co to jest duszenie? To po kolei. Duszenie polega na tym, że kawałek mięsa jest obsmażany na cienkiej warstwie tłuszczu po to, żeby zatrzymać wszelkie walory smakowe w środku w kawałku mięsa. Następnie to mięso jest duszone z dodatkiem wody i tłuszczu.
Natomiast jeśli tych kawałków mięsa nie obsmażycie, tak jak ja to tutaj zrobiłam, tylko będziecie je dusić z dodatkiem jakichś płynów albo w soku, który wytworzy się z tego mięsa, to jest właśnie prużenie. I powiem Wam, że kiedyś pierwszy raz usłyszałam o prużeniu, to pierwsze moje pytanie było, a przez jakie U i przez jakie ży? Więc przez U otwarte i przez ży z kropką. No dobrze, to mięso jest gotowe do prużenia i słuchajcie, wkładam je do piekarnika zimnego na środkową półkę i włączam piekarnik. Słuchajcie, ogrzewanie górne i dolne, ale temperatura 165 bądź 170 stopni, jeśli nie macie możliwości ustawienia 165. Na jak długo? To jest dobra i zła wiadomość, bo na 3 godziny, ale licząc czas od momentu, jak włączycie zimny piekarnik. Po tak długim czasie i po tak stosunkowo niskiej temperaturze ten schab będzie naprawdę wyjątkowy. To co? Widzimy się za 3 godziny. Mięso niedługo będzie gotowe, a ja w tym czasie przygotuję komosę ryżową, bo schab dzisiaj podam z komosą. Co to jest komosa, jak ją przygotować i dlaczego warto ją jeść, to polecam Wam obejrzenie mojego innego filmu, a link znajdziecie w opisie pod filmem. A ja zabieram się za przygotowanie komosy. Komosa widzę, że jest gotowa. Mięso też już jest gotowe. Pamiętajcie, że jak przetrzymacie je 10 minut dłużej, to też się nic nie stanie. O, zobaczcie, ja już je wyjmuję. Niesamowicie tu pachnie. Jest to tak aromatyczne danie, że wszyscy jesteśmy już głodni. No to co? Chcecie zobaczyć, jak wygląda taki schabik w środku? Zobaczcie. Mięso jest bardzo miękkie. Zaraz przełożę na talerz. Zobaczycie, jak się będzie rozpadać wręcz. Zobaczcie, tak pięknie wygląda. I przekładam. No to teraz zobaczcie, lekko naciskam widelcem i to mięso jest mięciutkie, jest soczyste. Możecie go podać jeszcze ze szpinakiem. O, w ten sposób. No ja oczywiście, tak jak Wam mówiłam, podaję z komosą.
I na przykład ogórkami kiszonymi, najlepiej takimi własnymi. Słuchajcie, dołożę jeszcze jeden kawałek na ten talerz. Nie będę żałować. O, zobaczcie. Możecie oczywiście jeszcze taką komosę polać tym aromatycznym sosem. Jest to po prostu sok ze szpinaku z przyprawami, z czosnkiem, z serem. Bardzo aromatyczny i uważam, że bardzo, bardzo dobry. Szkoda, że nie możecie poczuć, jak tu pięknie pachnie. Danie nie jest pracochłonne, pracuje tylko piekarnik i wyjmujecie wspaniały, aromatyczny, mięciutki schab ze szpinakiem. I tym wszystkim, którzy mówią, że nie lubią szpinaku, to spróbujcie takiego szpinaku. To nie jest ta breja, którą znacie z czasów, nie wiem, przedszkola, kiedy kazano nam jeść szpinak niedoprawiony i źle przygotowany, źle przyrządzony. Ten jest zupełnie inny. Mam nadzieję, że tak jak ja polubicie taki schab w szpinaku. Życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia.